Podano do stołu. <laughs> Co to jest? O, cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam Was na kolejny odcinek testowania MRE, czyli Meal Ready to Eat. Wojskowe racje żywnościowe. Jeżeli nie wiecie w ogóle, o co chodzi, to zapraszam Was do obejrzenia całej playlisty, bo chyba od 3 albo 4 lat testuję wojskowe racje żywnościowe z różnych krajów i patrzę, która armia ma najlepsze jedzenie, ale przy okazji te posiłki są też dobre, jak idziecie na kempingi, jak gdzieś wychodzicie w góry, bo to są takie porcje, które bierzecie sobie ze sobą na przykład na cały dzień albo na jakiś jeden posiłek, taki duży, żebyście mogli zjeść bez użycia jakichś specjalnych przyrządów, nie musicie nic gotować, tylko zwykle się zalewa wodą. Będę lać wodę. O, nie wiem, że wstępu. Ej, nie! A! Więc zapraszam na wersję litewską. Mamy tutaj taką piękną torbę. Ja uwielbiam, jak torby MRE od razu pokazują, że to jest jedzenie wojskowe. Będziecie mieć taki kolor pustynny, męski, neutralny, <laughs> wojskowy kolor. Śmieszne jest to, że zwykle właśnie te pustynne uniformy na przykład to są bardziej dla krajów takich, które nie wiem, gdzieś tam są na pustyni, a tu mamy litewską, ale dobra, może wchodzę za głęboko w kolory. W każdym razie tak wygląda torebka z jedzeniem. Tutaj mamy jeden posiłek, czyli na przykład taki obiad można powiedzieć, i cały ten zestaw kosztował 130 zł za jeden posiłek. Jest to trochę dużo, ale mówimy tu o posiłku specjalnym, wojskowym, który możecie sobie wziąć, żeby uratował wam życie, kiedy jesteście gdzieś poza domem na długo. Sprawdźmy, co ta litewska torba w sobie ma. Na pewno widać, że nie ma takiego, wiecie, łatwego, szybkiego otwierania, jak to człowiek by się spodziewał. W ogóle, czy możemy pomówić o tym, że ta torba jest wyjątkowo duża jak na ilość rzeczy, które jest w środku? Bo to jest taka foliówka jak do sklepu, a tak naprawdę w środku mamy tylko tyle. Więc jest to trochę marnowanie miejsca, ale okej. Posłużę się wojskowym, niewojskowym nożem. <laughs> Dobra, to jest bardzo satysfakcjonujące, więc otworzyłam to po wojskowemu, <laughs> po męskiemu. Nie wiem, jak to otworzyłam, ale w każdym razie się udało. Będę sobie wyjmowała po kolei i patrzyła, co... O! Uuu, apricot oat biscuit. Mamy biszkopty morelowe, albo z morelą, albo o smaku morelowym. I znowu widać tutaj po opakowaniu, że to nie jest oszukana wojskowa racja żywnościowa, tylko naprawdę jest to wojskowe. Czyli to jest rzecz numer 1. Rzecz numer 2 to zestaw. To już wygląda bardziej jak samoróbka, ale to jest akurat mega częste przy tych MRE, wojskowych racjach żywnościowych, że jest po prostu przezroczysta torba, jakby ją spakował jakiś wujek albo ktokolwiek. No i mamy tutaj zestaw jakichś takich dodatków. Więc zwykle jest cukier i mamy tutaj, proszę bardzo, white sugar, soker, suker, sokeri, sucre, Zucker, zucker, cukier, cukier. Nie. Dobra, nie wiem, jak się to czyta po niemiecku. No i azukar. Dalej mamy chusteczki, alcohol free antibacterial wipe, gumy miętowe, Cool Fresh, sól, bardzo ważna rzecz i roasted coffee. Ale czy to znaczy, że będziemy mieć tylko jedną kawę? Ale za to nie bójmy się, bo to jest Barista Selection, czyli to na pewno jest jakaś super kawa. I narzędzie, które bardzo lubię, czyli coś, co się nazywa spork. Jest to fork i spoon w jednym, czyli łyżko widelec. Włożę to sobie, znaczy, dobra, może zostawię kawę na zewnątrz, bo to się na pewno przyda. I resztę wrzucę na później. Co teraz jeszcze mamy? Co to? Uuu, peanut butter! Ej, znam tą firmę! To jest bardzo popularna, chyba duńska, tak, duńska firma, która produkuje jedzenie wojskowe. Więc mamy duńskie masło orzechowe i z tego, co pamiętam, właśnie nie wiem, czy tej firmy akurat jadłam masło orzechowe, ale na pewno jadłam z tej firmy rzeczy i one były dobre. Więc to znaczy, że dobra jakość i dobry smak. Uuu, okej. Zaczynają tego dorzucać więcej. Wiem, że jak zaczynałam nagrywać MRE, to nie było za bardzo takich dodatków proteinowych, w sensie z białkiem, nie było na przykład shake'ów białkowych. Teraz już któryś raz z kolei widzę, że jest białkowy shake, ale najlepsze jest to, że ten ma smak jabłkowy. Apple Flavor Protein Drink Powder. Patrzcie, tu jest naklejka i tu jest coś napisane not for, not for coś. Ej, ja muszę to odkleić. Jakby napisali, że not for drinking, to bym się zaśmiała. Albo not for eating. Czekajcie, muszę to. Czemu oni? Not for resale. A, okej. Ale ciekawe, czemu to zakleili, że not for resale. A może tylko, że to ja kupiłam i właśnie mieli tego nie sprzedawać mi? Ale nie wiem, to było zaklejone, więc <laughs> nie wiem, o co chodzi. No więc jest to naprawdę proteinowy napój o smaku jabłkowym. A zwykle są takie szejki typu, wiecie, waniliowy, jakiś taki na bazie mlecznego, coś w tym stylu. Więc to akurat bardzo mnie ciekawi, bo nigdy nie piłam takiego białkowego napoju, który byłby niemleczny. Nowa nowość, woohoo! I mamy jeszcze... O, może chipsy, może chrupki. Just Fruit. Jest napisane Just Fruit, przysięgam. I to jest Beyond the Beaten Track Outdoor Provisions. Provisions? Provisions?
Huh?
That go the extra mile. Okej, jestem pewna, że to jest amerykańskie. To ma taki amerykański design i amerykańskie nazewnictwo. W każdym razie, co tutaj mamy? Rodzynki i sultanas. I sultanas to też są rodzynki, tylko inny rodzaj, czyli pewnie są ciemne rodzynki i jasne rodzynki. Żurawina. O, i to tyle. Czyli rodzynki i żurawina. Tylko po prostu w tej żurawinie jest jeszcze sok ananasowy. Dziwne. Dobra, nieważne. W każdym razie, no, owocowe, suszone owoce. I chyba mamy ostatnią rzecz. To już musi być chyba obiad, no bo tutaj go nie było. I mamy Halal chicken curry, potatoes and rice. Zawsze w tych racjach żywnościowych jest co najmniej jedna taka paczka konkretna typu obiad. W niektórych w ogóle jest jeszcze więcej tego jedzenia, ale tu mamy taką rację żywnościową pojedynczą, czyli rzeczywiście na jeden posiłek. I zwykle i tak te zestawy są takie dosyć wysokokaloryczne, bo i tak mają Wam zagwarantować dużo energii i właśnie dlatego to jest dobre, jak gdzieś idziecie w hike, w góry, albo jesteście na kempingu i coś tam robicie fizycznie, to to są super rzeczy. I czy tu jest napisane, ile to ma kalorii? Nie. Nie jest napisane, a czasami jest. Natomiast jest napisane, że to jest Lietuviško raciono paketas bendrosios paskirties 21. A, nie, energia 1372 kalorie. I nawet jest to rozdzielone na, słuchajcie, na te makro? Makro? Na makro, tak. <laughs> Ja się tam znam gówno, ale jest rozdzielone, że jest 17% protein, 52% węglowodanów i 30% tłuszczu. Średnie takie makro. Chyba powinno być najwięcej tego białka, ale nie wiem, ja się nie znam, tak jak mówiłam. W każdym razie 1300 kalorii, więc to jest naprawdę taki posiłek, który Wam zagwarantuje dużo energii, jak jesteście w górach albo gdzieś robicie coś takiego fizycznego. I teraz w takim razie sprawdźmy. Aha, zaraz, tu nie było żadnego podgrzewacza, ani nic. Pusta torebka. Jak ja mam to podgrzać? Ja mam to zjeść na zimno? Can be eaten hot or cold. Aha, sprytnie. Napisali, że jeżeli chcemy to podgrzać, to trzeba place in boiling water for 7-8 minutes. Znam te opakowania, bo już rzeczywiście było kiedyś tak, że właśnie mówią, że może być najedzone na ciepło, na zimno i w zasadzie jest w miarę obojętne. No i oczywiście super to jest na kempingu, jeżeli nie musicie tego podgrzewać, albo właśnie jak jesteście w górach, tym bardziej po prostu otwieracie tą saszetkę i jakby jecie z niej prosto. Ale przez to, że ja mam tutaj możliwości domowe, to sobie to wrzucę na patelnię do gorącej wody, bo będzie na płasko i będzie najłatwiej i będzie się podgrzewało, a w tym czasie sobie rozpakuję te przystawki. Zacznę chyba sobie od tych apricot oat biscuits. Fajne jest to, że bardzo rzadko się coś powtarza w ogóle w racjach żywnościowych, wojskowych i na przykład tych biszkoptów morelowych nigdy jeszcze nie widziałam. Ja w ogóle kocham ciasteczka owsiane i to jest właśnie to. Uuu, ej, nie wszystkie się połamały, fiu, fiu, patrzcie na to. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ciasteczek. Jest to okej. Takie do usatysfakcjonowania naszego potrzeby na słodkie. O! I wydaje mi się, że chyba do tego zjem sobie to masło orzechowe, więc potem będę testować to razem. Dalej mamy jeszcze owocki. Może sobie po prostu oderwę, tak? I uwaga. O, ej, co to jest? To wygląda... To może to są sultanas, bo to wygląda jak jakieś takie suszone śliwki. To są tak wielkie, ale to są rodzynki. To jest największa rodzynka, jaką widziałam. Wow! Mamy jasne rodzynki, mamy ciemne rodzynki i mamy żurawinę, więc no Do wyboru, do koloru, moi drodzy, suszone owocki. Ale to akurat jest super na właśnie jakiś hike czy na kemping, suszone owoce. No i mamy węglowodany i mamy cukier. Teraz jest ten drink. Apple Flavored Protein Drink. Jak to się robi? Uwaga, jedną saszetkę trzeba wrzucić do Suitable Cup i dodać 350 do 400 ml wody i mieszać. Add sweeteners according to taste, czyli to nie jest słodkie? Ciekawe. Nie, jest napisane glucose syrup. To na pewno jest słodkie. No dobra, w każdym razie 300 ml do 400, więc ciekawe, czy tu mam takie mililitry. Ja to wiecie, lubię profesjonalnie to robić, a nie. Ja spróbuję zrobić takie 350, tak żeby nie było aż tak 400, bo ja lubię, jak jest intensywny smak mimo wszystko. Zobaczmy, czy to się zmieści w tym kubku. Czy będzie za dużo. Well, będzie bardzo intensywny ten, muszę wziąć chyba inny kubek. No to uwaga, lejemy. Ostatnio właśnie też robiłam shake'a proteinowego w tej butelce, tylko robiłam go waniliowego, a ten jest właśnie jabłkowy, więc naprawdę się zastanawiam, jak to będzie wyglądało. Jezu, jak ja mam to otworzyć. Hej! Scyzoryk. Wow, ten już jest tak ostry, że on nawet nie przetnie tego pudełka. Znaczy opakowania. O, jak widzicie, nie mam ostrych noży w domu. Pachnie jabłkowo normalnie. Czy będzie mleczne, czy przezroczyste? Ale jak jest proteinowe, no to chyba musi być to mleczne. No dobra, wsypałam całość. Teraz chyba najłatwiej mi będzie po prostu to zamieszać w ten sposób. No i w zasadzie też spoko, bo na kempingu czy tam gdzieś zawsze mamy ze sobą butelkę, więc takie coś jest naprawdę praktyczne, mi się wydaje. No i jest taki mleczny kolor. Dziwne, bardzo to jest dziwne, zastanawiam się, jak to będzie smakowało. Wiem, że powtarzam to już piąty raz, ale naprawdę jestem bardzo ciekawa tego produktu. I teraz została chyba ostatnia rzecz do zrobienia, czyli kawa. I to jest chyba najmniejsza kawa, ogólnie tak najmniej napojów, ile widziałam, tak w tych MRE na jedną porcję. No ale z drugiej strony mamy no 400 ml napoju białkowego, więc to jest, mi się wydaje, że wystarczające. Teraz sobie wezmę może ten kubeczek mój z Rilakumą. No i tutaj nie ma żadnej instrukcji, ale jak oglądacie te odcinki MRE, to wiecie, że ja o dziwo bardzo lubię taką kawę, taką zwykłą rozpuszczalną, tylko zawsze muszę do tego dodać cukier i wtedy to jest moja ulubiona kawa, naprawdę. Po prostu taka czarna kawa z proszku. I jest świetnie, więc zalewam sobie gorącą wodą i mieszamy. Teraz tylko nie wiem, czy nie przesadziłam z ilością wody, bo się jakoś tak zagalopowałam, a tu jest pewnie tak z 200 50, około 200 do 150 ml, a tej kawy było bardzo mało, no ale trudno już po sprawie, że tak powiem. A więc wszystkie rzeczy, które są tak do zjedzenia na zimno, mamy tutaj, więc ogólnie jest to jedna z mniejszych racji żywnościowych. Po prostu wydaje się tego być bardzo mało, no bo mamy tylko takie dwie słodkie rzeczy. Nie ma na przykład słonej przekąski, a bardzo często jest taki, wiecie, aperitif z jakichś orzeszków albo czegoś. Potem jest właśnie główne danie i potem dopiero jest jakiś deser. A tutaj mamy jednak to dosyć mocno ograniczone. No więc ta Litwa tak troszeczkę, załóżmy, że może tak słabiej, jeżeli chodzi o ilość jedzenia, ale za to może być przepyszne. Więc zobaczmy. Wydaje mi się, że zacznę sobie może, bo mnie bardzo ciekawi to, zacznę sobie od tego napoju, a kawę wezmę właśnie do ciastek. Więc mam już to wymieszane i ma taki właśnie bardzo mleczno, tak jakbyście rozrobili mleko sokiem jabłkowym właśnie. Pachnie bardzo intensywnie jabłkowo. Jest mocno słodkie i mam wrażenie, że takie bardzo sztuczne w smaku. Co tam było? No w składzie jest na przykład fruktoza, czyli cukier owocowy, taka serwatka w proszku, no i w zasadzie tyle, plus artificial flavoring. No widzicie, czyli dlatego tak sztuczno mi to smakuje, bo po prostu jest to sztuczny smak. Ale ogólnie, jakbym miała to pić właśnie gdzieś na kempingu albo gdzieś w górach, to spokojnie bym to wypiła i miałam wrażenie, żeby mnie tak też usatysfakcjonowało, na zasadzie, żebym się tak trochę nawet tym najadła. No jest takie fajne, oprócz tego chamskiego, jabłkowego, sztucznego smaku, jest naprawdę spoko, więc wydaje mi się, żebym dała takie 3 na 5, bo no jest to proteinowy napój, więc fajnie, ale smak jest taki, że to trzeba było tak wypić raczej duszkiem, typu, że jest dobre dla ciebie, ale no ten smak nie jest zbyt fajny. Więc to jest takie meh, ale sprawdźmy teraz, bo obiad powinien być już podgrzany. Podano do stołu! Mamy, jak widzicie, patelnię z curry. I wydaje mi się, że ta torebka jest już mega gorąca, w sensie torebka na pewno jest mega gorąca, nie wiem jak jedzenie, ale jestem w szoku, że ta naklejka się nie odkleiła. Naklejka jest naprawdę niewzruszona, tylko to przemieszam. A, dobra, jest gorące. Podgrzało się, moi drodzy. Ej, ale to fajne, bo rzeczywiście spoko, to pokazuje, że bardzo fajnie się podgrzewa. No i można to wrzucić do jakiegoś gara właśnie nad ogniem nawet i będzie spoko, więc tutaj na kempingu też da radę, plus można to jeść oczywiście na zimno, tak jak powiedzieli. I uwaga, zobaczmy, jak to będzie pachniało, smakowało i wyglądało. Jeżeli chodzi o zapach, to naprawdę spoko to pachnie. Jak takie curry, jakbyście kupili, nie wiem, w słoiku albo coś takiego.
O, okej. Wygląd mnie troszeczkę zadziwił, bo wygląda to bardziej jak takie puree. Co to miało być? Chicken curry potatoes and rice. Czyli mamy tu ziemniaki i ryż i kurczaka, ale no nie wygląda to zachęcająco. Że to spróbuję tak przemieszać. No nie, nie wygląda zachęcająco, to na pewno, ale pachnie całkiem nieźle, a ja już przeżywałam bardzo różne rzeczy w tych MRE, bardzo, niektóre były mega dziwne, naprawdę były takie, no zaskoczenia też, bo jakaś francuska była w ogóle wow. To się gotuje i ja czuję ten zapach. Nie, w ogóle co tu... Ja się tego boję! Co tu w ogóle się dzieje? No dobra, więc na pewno widać tu kurczaka. Na pewno widać tu ziemniaka, takiego pokrojonego w kostkę. Wydaje mi się też, że właśnie jest ryż, ale on jest taki raczej trochę już, wiecie, taki rozmoczony. Więc wezmę sobie jeszcze łyka tego jabłkowego błonnika, jabłkowego białka. No, takie, no dupy nie urywa. No i zobaczmy, jak ten obiad, a potem przejdziemy do deserku. Więc biorę sobie tak, żeby był i kurczak, i ziemniaczek, i ryż. Dobra, wezmę jeszcze jedną łyżkę, bo to... Powiem Wam, że to jest bardzo pozytywne zaskoczenie, bo już dawno nie było tak dobrego obiadu, bo zwykle coś jest nie tak w tych paczkach. Albo na przykład jak jest makaron, to on jest taki już glutowaty i rozwalony, albo jak jest mięso, to ono w ogóle smakuje jak jakieś takie spuszki i jest takie nie do zjedzenia. A tutaj, o dziwo, wszystko jest fajne. Jest bardzo dobry smak tego curry. Ziemniaki się nie rozwalają, są normalnymi ziemniakami. Mięso ma normalne włókna i nie jest taką żadną papką, ani też nie jest za suche, jest naprawdę spoko. I jedyne, co może się komuś nie podobać, to to, że ten ryż, można powiedzieć, że tworzy taki trochę pudding ryżowy, czyli jest taka trochę lepkość w tym wszystkim, ale jakby dodać na przykład gorącej wody do tego, albo jakby dodać, jakbyście mieli bulion rosołowy, to wtedy uważam, że to byłoby super, bo po prostu teraz jest taki trochę gęste, jest taka papka, bardzo, no widzicie, to taka mega gęsta, ale w smaku jest to naprawdę spoko. No i ziemniaki są mega. I chyba są tu jeszcze jakieś warzywa. Cooked chicken breast, proszę ja was, 27%. Jest cebula, są pomidory, jabłko, wiórki kokosowe. Jest tu naprawdę spoko, spoko są rzeczy, więc szczerze, to jest właśnie jedna z lepszych takich racji żywnościowych, jeżeli chodzi o obiad ostatnich czasów. I tutaj temu dałabym zdecydowanie 5 na 5, bo przysięgam wam, że nie mam do czego się przyczepić. Jedyne co, no to to, że jest po prostu trochę za gęsta, ale zawsze można dodać wody. Więc dla mnie jak najbardziej spoko. No i co? Mięso, ziemniaki z ryżem trochę dziwne, ale jest okej.
Zdecydowanie to jest coś, co bym jadła. Na zasadzie na kempingu bym to po prostu wżarła w 2 sekundy. Gourmet curry. I mi się wydaje, że taką miseczką można się najeść, ale jeszcze się można dopchać tymi, uwaga, pięknymi, cudownymi deserkami. Ciastka i owocki. Jestem tak ciekawa tej gigantycznej rodzynki, co to w ogóle jest, bo no, ona jest naprawdę jak śliwka. Spróbujmy sobie może przepić najpierw kawą, żeby oczyścić kubki smakowe z kary i przygotować się na pyszne ciastka. Znaczy, mam nadzieję, że pyszne, morelowe. Przepyszna, rozpuszczalna kawa, lura, taka wiecie, delikatna, co to prawie nie czuć. Kocham taką kawę, to jest niesamowite. Taka kawa jest też pita w Kolumbii. Znaczy, <laughs> dobra, nie taka chamska, rozpuszczalna, ale chodzi o taką lurę na zasadzie, że to wygląda trochę bardziej jak czarna herbata, że ona jest taka przezroczystawa i ją się pije do każdego posiłku. Ona nie jest taka mocna, ale jest przepyszna w smaku, więc ja w Kolumbii akurat to bardzo lubiłam, bo ja kocham kawę, kocham czarną kawę, więc po prostu do każdego posiłku macie właśnie taką kawę, która wygląda jak czarna herbata i jest przepyszna, bo to jest ta kolumbijska kawa, najpyszniejsza na świecie. Więc ogólnie bardzo polecam i przechodzę do deserów. Więc może spróbuję sobie najpierw tych ciastek, tak samych w siebie. I ogólnie wygląda jak takie nasze zwykłe owsiane ciastka. Ej, ale pachną rzeczywiście jak morele albo brzoskwinie, że tutaj bym chyba nie umiała określić, co to dokładnie jest, ale zobaczcie, że tutaj nawet jest taki kawałek suszonej morelki. Ja ostatnio widziałam we Francji, słuchajcie, morele. Pierwszy raz w życiu widziałam żółte morele, bo normalnie są takie pomarańczowe, a ja widziałam, że mieli żółte i to one są takie o wiele mniejsze. I miałam takie wow i kupiłam je i okazało się, że są pyszne. Dla mnie są pyszniejsze niż te pomarańczowe. No ale <laughs> taka mała dygresja po morel. Próba testu, sprawdźmy, jak smakuje biszkopt owsiany z morelą. Bardzo suchy, ale szczerze bardzo dobry. Kocham ciastka owsiane. Może nie czułam w tym kawałku za bardzo moreli. Nie wiem nawet, ile tu jest moreli, ale nie czułam ich jakoś dużo. 5% jest niby tych moreli, więc no nie jest to jakoś mega, mega dużo. Bardziej czuć je w zapachu niż w smaku. Takie okej, no. Bardziej ciastko owsiane, ale peanut butter, beurre de arachide, jordnutsmur, pindakas. Nie wiem, jakim to jest języku, ale fajnie wiedzieć, że masło orzechowe to pindakas. Dobra, otwieram. Myślę, że tutaj nie będzie jakiś mega dużo zaskoczeń. Ej, w teorii to jest takie łatwe otwieranie, tutaj jest perforacja, ale to łatwe otwieranie nie chce być takie łatwe, więc znowu użyję mojego super tępego noża, żeby sobie chociaż pomóc z początkiem. Nożu, proszę cię, współpracuj, nie rób. O.
Udało się. I zobaczymy, jak to się wyciśnie. Serio? Po co jest ta perforacja, jeżeli to w ogóle nie działa? O! Nie wiem, czy ja to samo nie zrobiłam na poprzednim odcinku, jak to było. O, jest, aha. Perforacja. Żebym teraz to otworzyła. Tak sprytnie, jak to jest No dobra, może to jest niby ma być... Okej, Aga, you go, girl. To otwarcie nie działa, to masło orzechowe się po prostu wylewa. Dobra, wezmę sobie trochę tego masła tu. Jezu, kocham masło orzechowe. To jest tak cudowny wynalazek. Nie wiem, kto wynalazł masło orzechowe, ale jest to hit. Więc sprawdźmy teraz samo masło orzechowe w takim razie. A w ogóle kanapka z masłem orzechowym i dżemem. To masło orzechowe jest super, świetne, 5 na 5, słone, mocno orzeszkowe. I nie jest takie super gładkie, tylko ma w sobie takie małe kawałki jakby, więc ja też bardzo lubię takie masło, więc dla mnie jest idealne, 5 na 5. I zobaczmy teraz ciastko z masłem. To ciastko dodaje słodyczy temu masłu orzechowemu, a masło orzechowe daje trochę więcej takiego nawilżenia temu ciastku, więc jest to idealny kombo, bym powiedziała. A jakby jeszcze był dżem. Ale mam kawę. Takie proste, takie dobre. Więc tak, masło orzechowe, oprócz tego, że się otwiera totalnie do dupy i tracicie całe masło orzechowe przez to, oprócz tego smak 5 na 5, ale za opakowanie daję 4 na 5. Ciastka, takie owsiane po prostu same w sobie, 4 na 5, bo nie ma co od niego wymagać, ale w połączeniu z masłem orzechowym 5 na 5 totalnie, przepyszne. Jeszcze mnie kusi, żeby na koniec spróbować sobie kombo z rodzynką. Rodzynka, masło orzechowe i ciastko, więc to jest jeszcze to. Ale teraz właśnie sprawdźmy, jak smakują te owoce suszone, więc sobie znowu przepiję kawą. Mamy żurawinę z sokiem ananasowym. Może ten sok ananasowy dodaje więcej smaku? Nie wiem, ale ogólnie jest to całkiem spoko żurawina. Teraz zobaczę te jasne rodzynki. Nie wiem, czy to właśnie nie są te sultanas, czy to są po prostu raisins. Rodzynka. I teraz uwaga, największa rodzynka, jaką widziałam w całym moim życiu. Nie wiem nawet, jak wielkie musiało być to winogrono, jeżeli taka jest rodzynka. To musiało być, nie wiem, takie? Takie wielkie? To bardziej smakuje jak melasa, jak taki ciemny miód. <gasps> Uuu. Ej, dobra, te rodzynki to nie są zwykłe rodzynki. Pycha. Takie bym mogła jeść, naprawdę, super. Więc taka mieszanka mnie zaskoczyła, bo zwykle też dają orzeszki, więc tutaj mamy same suszone owoce, no i jest tu spoko, żeby dodać sobie energii. Nie jest to jakiś taki chamski baton na przykład z cukrem i tyle, więc uważam, że to jest i tak fajne. No więc co, no suszone owoce, fajnie, że są gigantyczne rodzynki, 5 na 5 bym dała, nie ma co im tutaj odmawiać, ale Teraz spróbujmy kombo. Masło orzechowe z rodzynką. I uwaga. Rodzynka. <laughs> Super, bo chciałam powiedzieć, że to jest prawie jak peanut butter jelly, tylko w formie takiej trochę kempingowej. Dobra. To się zrobiło takie bardzo słodkie, bo jednak ta rodzynka jest mega słodka, a najlepsze dla mnie peanut butter jelly jest z dżemem porzeczkowym, bo jest kwaśne. Jest okej, ale to nie jest to samo, natomiast no, zupgrade'owało to jeszcze bardziej to ciastko, jeszcze bardziej to combo z masłem orzechowym zupgrade'owało zdecydowanie, ma wyraźniejszy smak. Dobra, to jest 5,5 na 5. Jeszcze lepsze niż z samym masłem orzechowym, bo jest takie trochę bardziej świeże. Przyznam szczerze, że to mega mi podeszło. Bardzo fajny deser i też całkiem nieźle zdrowo, jeżeli o to chodzi, bo bywało zdecydowanie gorzej, ale jestem cała uwalona w tym maśle orzechowym. Słabe opakowanie, ale powinnam się już była nauczyć tego. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą rację żywnościową, to mogłabym jej dać spokojnie 5 na 5, bo nie było w tym żadnej rzeczy, która byłaby niesmaczna. Jedyne co, to chyba bym nie piła jakoś tego shake'a proteinowego. Natomiast 130 zł za tak mało jedzenia to jest trochę dużo, ale biorąc pod uwagę, że to jest coś, co możemy wziąć ze sobą właśnie w góry, na kemping czy coś, to wydaje mi się, że i tak się opłaca, więc dajcie koniecznie znać, co myślicie o tej litewskiej racji żywnościowej i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty, gdzie możecie zobaczyć takie make-upy i różne testy make-upu i wszystkiego każdy piątek. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!